Siemano moi drodzy, dzisiaj Patrycja użyczyła mi swoich pięknych włosów i może, mam nadzieję, uda mi się pokazać Wam takie mega proste upięcie tutaj nisko na karku. Teraz się zaczyna pomału ten sezon ślubny i tak dalej i wiem, że część osób ma takie dwie lewe ręce jak ja, to fryzur, więc może im się to przyda. Yy, najlepiej by było, gdyby te włosy były albo tak jak tutaj z jakimiś lokami, bo wtedy się lepiej trzymają, albo umyte dnia poprzedniego, albo jeszcze wcześniej, wtedy po prostu nie będzie się tak wszystko wysuwało, będzie też można potańczyć tam, poszaleć trochę. Yy, ja będę używać dzisiaj takiej gumki sprężynki i zaczynam od tego, że robię, tak jak mówię, nisko na głowie kucyk. Dosyć ciasno go zawinę. I teraz wypuszczę go w ten sposób, żeby tutaj została, no tak jak widzicie, takie coś. Na dole zostało mi trochę tych luźnych końcówek. Jak one są długie, to będzie dużo łatwiej zrobić z tego to, co otuli nam gumkę, żeby nie było tego widać. I ja to sobie będę układać właśnie w ten sposób. Jeśli włosy są bardzo, bardzo długie, to spokojnie będziecie mogli to zrobić w ten sposób, że całą tą końcówkę zawiniecie wokół gumki i wtedy będzie można tutaj podważyć jeden z tych wystających elementów, tam upchnąć końcówki i nie będziecie potrzebować żadnych wsuwek ani nic takiego. I Patrycja ma cieniowane włosy w tej chwili, więc to nam się trochę, te końcówki będą się trochę wysuwać, w związku z czym ja będę je tak pomału obracać, a następnie przypinać przy pomocy wsuwek. Nie wiem, czy to dobrze było widać, ale wtedy, kiedy wkładam wsówkę, robię w ten sposób, że nabieram trochę włosów, a następnie nie y, przekładam ją pod kątem i dopiero wtedy wbijam do środka. I wtedy mam wrażenie, że to się wszystko jakoś lepiej trzyma i lepiej też wygląda. To sobie trochę tak porozciągam, żeby wyglądało na bardziej rozchełstane, <laughs> nazwijmy to. Z przodu zostawiam tyle kosmyków, ile po prostu ktoś lubi mieć przy twarzy. Jak normalnie chodzicie w rozpuszczonych włosach, to pewnie nie będzie Wam to w ogóle przeszkadzało. Jeżeli Wam przeszkadza, bo chodzicie w spiętych, to zostawcie sobie jeden tylko albo dwa. Można też tutaj z tego miejsca powyciągać takie małe kosmyki i je zakręcić na lokówkę, wtedy to będzie ładnie wyglądało. Te jeszcze może podetniemy. I proszę bardzo, tak wygląda upięcie. Jeżeli mi się udało je zrobić, to znaczy, że każdemu uda się je zrobić, bo jest mega, mega proste. Jakbyś mogła jeszcze trochę w tę stronę. O, super. Myślę, że do sukienek, do takich właśnie formalnych okazji będzie się sprawdzało, jak macie trochę dłuższe włosy od moich. Bardzo dziękuję Tobie, Patuniu, za użyczenie Twoich pięknych loków na dzisiaj. Mam nadzieję, że odcinek Wam się podobał i do zobaczenia następnym razem. Na razie!